Witam wszystkich Państwa. W tym filmie pokażę Państwu dowód na to, że na YouTubie dochodzi do czegoś, co albo można nazwać celową cenzurą, albo co najmniej jakąś niewyjaśnioną anomalią. W każdym razie udało mi się przyłapać YouTube'a na cofaniu licznika wyświetleń. Zanim jednak odtworzę tu dla Państwa to nagranie z cofającymi się licznikami na YouTubie, to najpierw pokażę Państwu dowód na to, że nagranie, które zobaczycie, nie mogło zostać zmanipulowane za pomocą jakichkolwiek sztuczek podczas montażu wideo, na przykład poprzez odwrócenie kierunku odtwarzania filmu. Dla tych z Państwa, co nigdy nie mieli styczności z programami do edycji wideo, to odwrócenie kierunku odtwarzania klipu powoduje, że ostatnia klatka filmu staje się pierwszą i film po prostu jest odtwarzany od tyłu. Jest to bardzo proste do zrobienia i w taki sposób dałoby się sfabrykować podobne wideo, gdyby odpowiednio je nagrano. Natomiast jeśli w kadrze filmu znajdują się obiekty, które są w ruchu, jak na przykład idący ludzie czy przesuwająca się wskazówka po tarczy zegara, to łatwo można dostrzec, że kierunek odtwarzania wideo został odwrócony właśnie po tym, że ludzie w nienaturalny sposób idą do tyłu albo wskazówki zegara przesuwają się w odwrotnym kierunku. Nagranie, które teraz Państwo zobaczycie, zostało przeze mnie nagrane telefonem i nie zawiera ono żadnych cięć.
Jest godzina 1:23, 25.09. Zegarek się porusza w prawidłową stronę, a więc 486 wyświetleń. Odświeżę teraz główny podgląd kanału i wyświetleń mamy 413. I teraz wezmę zakładkę, którą 486 wyświetleń i teraz odświeżę. Wyświetleń jest 412. Zegarek w prawidłową stronę się przesuwa. A więc tak to wygląda.
Jest dokładnie 29 września. No i mamy 301 wyświetleń. Kilka dni temu było już 480, spadło do 412, potem znowu się zbliżyło do prawie 500, spadło do 420, potem tak oscylowało w okolicy tam 450 i tak się to wahało. Jeszcze wyłączę na tablecie, żeby było na świeżo odświeżony film i mamy.
I wspólnie stworzyć taki ustrój, aby ta nasza demokracja w końcu odzwierciedlała.
301 wyświetleń. Więc po prostu nie do wiary, co się dzieje z tym licznikiem wyświetleń.
Na moim własnym kanale YouTube'owym już kilka lat temu to zauważyłem, że cofają mi się liczniki wyświetleń i subskrypcje, więc zdążyłem już przywyknąć do tego, że moje profile w social mediach dręczą jakieś dziwne anomalie. Natomiast to nagranie z cofającym się licznikiem wyświetleń, które właśnie Państwo zobaczyli, dotyczyło filmu na kanale YouTube'owym należącym do Instytutu Demokracji Bezpośredniej, a który nazywa się LubBezpośrednio.pl. I na tym kanale ostatnio wystąpiłem gościnnie, gdzie omówiłem założenia i mechanizmy demokracji pryncypialnej, której jestem autorem. Ci z Państwa, którzy pierwszy raz mnie widzą, to w 2015 roku stworzyłem projekt prawdziwie demokratycznego i obywatelskiego ustroju, który oprócz tego, że daje obywatelom możliwość współdecydowania i współtworzenia prawa, to także pozwala on obywatelom na kontrolowanie i dyscyplinowanie polityków podczas całego okresu trwania ich kadencji, z odwołaniem posła włącznie. Nie chcę stawiać tu jakiejś spiskowej tezy, ale komuś ewidentnie projekt demokracji pryncypialnej przeszkadza. A sam fakt, że ten ktoś może mieć wpływ na YouTube'a, pozwala domniemywać, że no raczej nie są to jakieś niewiele mogące pionki. Licznik wyświetleń pod tym filmem nadal się cofa, więc możliwe, że sami będziecie Państwo mogli to zaobserwować. Dlatego tym bardziej zachęcam Państwa do wejścia na kanał LubBezpośrednio.pl i obejrzenia tego filmu. A przekonacie się Państwo, czy demokracja pryncypialna faktycznie mogłaby coś zmienić i czy faktycznie jest ona zagrożeniem dla tych, którzy uzurpują sobie prawo do narzucania nam ich globalnych porządków i ładów. W opisie zamieszczam link do tego filmu, a także linki do moich profili w social mediach, więc serdecznie zachęcam do ich zasubskrybowania, bo przygotowuję bardzo ważny materiał i raczej na pewno będzie on miał obcięte zasięgi. A warto, abyście się o tym Państwo dowiedzieli. I już na zakończenie, jako zachęta, abyście Państwo faktycznie mieli ochotę obejrzeć całe nagranie na kanale LubBezpośrednio.pl, to zobaczcie tylko ten fragment. Projekty ustaw nie są już pisane przez polityków, a ich zadaniem jest jedynie nakreślenie wytycznych do procedowanych ustaw. Obywatele mogliby wpłynąć na kształt tworzonych ustaw i współtworzyć nowe prawa, kontrolując przy tym polityków, aby nowe ustawy były zgodne przede wszystkim z interesem obywateli. Głos poparcia obywatela jest przypisany do profilu posła, na którego obywatel zagłosował. Natomiast jeśli obywatel byłby niezadowolony z postępowania reprezentanta swojej woli, to może on swoje poparcie mu odebrać. A gdyby zrobiło tak 67% wyborców tego posła, to taki poseł automatycznie traci swój mandat poselski.
Więc obywatele sami mogą usunąć posła, gdyby tylko stwierdzili, że zostali przez niego oszukani w wyborach. Sam ten fakt spowoduje, że posłowie będą musieli dużo bardziej interesować się zdaniem ich własnych wyborców. I to ich woli będą musieli być wierni, a nie jakiemuś prezesowi partii. Przy użyciu takiej cyfrowej aplikacji demokratycznej, bez jakiejkolwiek zmiany ustroju, dałoby się wykorzystać wszystkie patologie obecnej ordynacji wyborczej na korzyść obywateli i ograć ten system na jego własnych zasadach.